Tam ma stoisko mój wujek. Tutaj jest nasze, odtąd do tamtąd. A tu właśnie ma moja ciocia Jadzia, wujek Andrzej i Ania. A to mój wujaszek Mirek. Idziemy dalej. Pozdrów Facebooka. Facebooka pozdrów. <laughs> A tu moja mama i moja żonka Kasia.
Nie?
A to moja ciocia. Też sprzedaje właśnie nasze piękne kwiatki. Ciocia, zaprezentuj nasz towar. O, bardzo dobrze.
I do Szczewski.
Tak, no dokładnie. No jak ślicznie, no pięknie. Tu mamy. Wszystko mamy. Tak jest na rynku tczewskim. Także zapraszamy. We wtorki i w piątki. Jak ty, ojciec, musisz krzyczeć jak na targu tureckim, wiesz. Najlepszy i w ogóle. A to nasza sąsiadka, pani Renatka, sprzedaje ogórki i pomidory i wszystko ma świeże. Także polecamy.